I ruszyli, bardzo ładnie przyjął start Feothan i on na prowadzeniu. Zanim Emiliano Zapata rusza Jenny of Success. Ofensywnie ruszył Wiaczesław Szymczuk. Jenny jest pierwsza, dalej Feothan, Emiliano Zapata i w niewielkim odstępie razem galopują Lady Gabi oraz Dakini. Jenny of Success pierwsza, ale teraz chyba delikatnie zwolniła. Doszły do niej Feothan i Emiliano Zapata. No, trzeba coś zostawić jeszcze na finisz. Trzy długości z tyłu Lady Gabi przy kanacie, Dakini od pola. 600 metrów do słupa, zaraz będzie wyjście na prostą. I Jenny of Success łapie kanat, idzie za nią Emiliano Zapata. Klacz ma kilka kilo ulgi wagi. Emiliano kapitalnie atakuje polem. Jenny of Success broni się przy kanacie. Emiliano wysuwa się na prowadzenie. Kapitalnie ruszyła Dakini teraz. Ale Jenny of Success, podobnie jak w Nagrodzie Syreny, fenomenalnie się broni na prostej. Ależ ona ma kapitalne serce do biegania i za chwilę w celowniku razem Jenny of Success, Emiliano Zapata, Dakini, Feothan i na piątym miejscu Lady Gabi.